Miliard jest w grze.
Z I T, obwodnica i autobusy elektryczne to jest pięćset milionów.
Ta dokumentacja to spis inwestycji wartych w sumie ponad trzysta milionów złotych. Wiceprezydent Zielonej Góry Krzysztof Kaliszuk ambitne plany rozwoju miasta i sześciu okolicznych gmin prezentował wczoraj w Warszawie.
sto będzie naszych, a dwieście unijnych.
Uwag co do merytorycznego charakteru opracowania nie było. Było za to jedno ale, które należy traktować z przymrużeniem oka. W dokumencie zabrakło ilustracji.
Jeśli chodzi o e, zadania i inwestycje, które chcemy realizować w ramach Z I T u, e, zostały wszystkie pozytywnie ocenione.
W ramach Z I T-ów Zielona Góra otrzyma potężny finansowy zastrzyk sześćdziesiąt milionów euro.
To, co jest jakby kluczowe dla nas, to jest ścieżki rowerowe, to jest około sześćdziesiąt milionów złotych na ścieżki rowerowe na tym obszarze. To jest pierwszy etap ulicy Aglomeracyjnej
Z I T to jeden ze sposobów na rozwój. Kolejny to projekty finansowane z pieniędzy centralnych. Wśród nich budowa południowej obwodnicy miasta. Koszt sto pięćdziesiąt milionów złotych.
do węzła południowego.
Zewnętrzne pieniądze pozwolą też na szereg inwestycji związanych z Miejskim Zakładem Komunikacji, jak na przykład budowa centrum przesiadkowego przy Bema czy wymiana taboru. W programie Waszym Zdaniem szefowa M Z K mówiła o takich planach.
Zielona Góra aspiruje do tego, by w najbliższym czasie, czyli z rozdania unijnego dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwadzieścia, uzyskać dofinansowanie na wymianę całego taboru i modernizację obsługi komunikacyjnej.
Magistrat te plany stopniowo realizuje.
Dostaliśmy półtora miliona złotych od Ministerstwa Rozwoju Regionalnego, aby ten projekt przygotować w szczegółach, więc no jeżeli ktoś daje komuś półtora miliona złotych, to myślę, że nie po to, żebyśmy sobie stworzyli kawałek makulatury na półkę, tylko po to, żeby ten projekt wdrożyć w życie.
Inwestycje, które czekają na realizację z tak zwanych Z I T-ów oraz dodatkowe duże projekty jak rewolucja w M Z K czy budowa obwodnicy mogą pochłonąć w sumie ponad pięćset milionów złotych.